Siemka, witajcie. Dzisiaj może mały vlogasek z racji tej, że nową kamerę zadobyłem. Dziadzia Wołodzia został odpalony z pierwszego strzała, ale uznał, że nie za bardzo pogoda i nie będzie sobie jeździł po takim śniegu. Cały czas na jednym wielkim ryciu samą przyczepkę pustą wyciągał. Siema pies śnieżny z Podlasia, jak żyjesz? <laughs> O, pies się przywitał. Dobry pies. I tak droga ta wyglądała. Trzeba coś innego wyciągnąć w takim razie, większego, bo tym nie będzie się dało jechać. W takim razie na tyle. Dalej wyciągamy coś innego, większego. No to jedziemy innym sprzętem. Trochę większym. No, na 4 napęd. Jak to? Ej, idzie dobrze. A kur... Gałęzie. I na skróty.
Barbie! Chodź. Chodź, bucha.
Dobra, na dzisiaj robota wykonana. Nie, ona tam dalej leży. Tam na drodze. Już siadam. Jeszcze tylko parę słów powiem do kamery. Moja narzeczona ukochana. <laughs> Też dzisiaj przy wolnej sobocie z nami się przejechała.
Dała po robocie.
Dała po robocie. O, bo musimy posprzątać trochę w tym lesie. Dużo, dużo nawywracanych już drzew. Tutaj w sumie po roku niezaglądania to masakra się zrobiła, dosłownie. Tam też wzięliśmy na tej łące leżącego tego jesiona. No i tak w sumie nasz dzień dzisiaj wyglądał. Ten ciągniczek sobie daje radę, w ogóle nie czuję tej przyczepki. <laughs> Trochę to drzewo przeschnie z drugiej strony i będziemy mieli do palenia. Trzeba jeszcze pewnie, żeby na drugą zimę było to co, z 10-15 takich kursów najmarniej.
Spokojnie.
No. Nagram jeszcze tutaj. Jesteśmy nad rzeczką naszą. Na co ty szczekasz? Psiun, chodź. Chodź, psiun, chodź. Dobra, idę. Dobra, na razie wszystkim. Dzisiejszy vlogasek tak się kończy.